Cześć moi drodzy, dzisiaj zapraszam Was na odcinek, gdzie przeniesiemy się w czasie. Będę Wam opowiadać o tajemnicach klanu Stockingerów. Bo oczywiście to, że Tomasza Stockingera dobrze znacie, wiecie, że ma syna, to ciekawa jestem, czy pamiętacie, że pan Tomasz jest również synem znanego aktora, którego życie jest bardzo, bardzo ciekawe i miało wielki wpływ na życie popularnego syna. Pan Andrzej Stockinger był wspaniałym aktorem, śpiewakiem, miał także wspaniałą żonę, która wiele dla niego poświęciła. Jak wyglądało jego życie, relacje z synem, jak to się stało, że syn poszedł w jego ślady, jak wyglądał schyłek jego życia, a także wielka miłość, z którą szedł przez życie. Czy miała happy end? Zdradzę Wam w dzisiejszym odcinku, więc serdecznie Was zapraszam. Ale zanim przejdziemy do dzisiejszej gwiazdy odcinka, trochę inna perspektywa. Zawsze widzicie tę toaletkę z tyłu, a dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć znowu o moich ukochanych perfumach Made in Lab, które pachną jak te za miliony, a kosztują tyle, że robi nam się lżej na duchu, a nie na portfelu. Przyszła wiosna, więc warto w nowe zapachy, bo dookoła buzuje, również się wyposażyć. Tym bardziej, że Made in Lab przychodzi do nas z wiosenną promocją. I mamy aż minus 30% na perfumy o pojemności 100 ml. Tutaj moja ulubiona czternastka, ale jak widzicie, zamówiłam także dziesiątkę. No i dla mojego męża do spróbowania nowy zapach, bo on zawsze zamawiał jedynkę, ale teraz zamówiliśmy 194 i zobaczymy. Wiosna, czas na zmiany i na oszczędności, bo pojawiła się okazja, by otrzymać zwrot aż 20 zł za zakupy w Made in Lab z Picodi. Dzięki Picodi możecie zrobić zakupy i otrzymać właśnie taki zwrot. Wystarczy, że się zarejestrujecie, a zwrot naliczy się w 24 godziny. No przyznacie, że Made in Lab nigdy nie zdzierał z naszego portfela, ale tak niedrogo to jeszcze nie było. Na dodatek, jak zawsze, wysyłka do DPD Pickup, czyli na przykład do Żabki, jest za 2 zł. Podsumowując, 30% taniej, możliwość 20 zł zwrotu z Picodi, a także wysyłka za 2 zł. Zamawiajcie Made in Lab, bo Wasz nos będzie Wam wdzięczny. A ja zabieram Was już do właściwej części odcinka. Andrzej Stockinger urodził się 27 lutego 1928 roku w Warszawie. Jego nastoletnie lata przypadały więc na okres II wojny światowej. I gdy miał 12 lat i wchodził w ten najtrudniejszy dla młodego mężczyzny, ale jeszcze dziecka okres, zginęła jego mama. Niestety została przez Niemców potrącona na moście Poniatowskiego.
Trafiła do szpitala, ale obrażenia były zbyt ciężkie i nie pozwoliły na jej uratowanie. Czułem, że w ojcu na zawsze pozostała pewna wyrwa. Nie miał normalnego dzieciństwa, wiele przecierpiał i widział wiele, wiele krwi. Całe to pokolenie właściwie weszło w lata powojenne złamane emocjonalnie i może właśnie dlatego starali się do końca żyć na 100%. W latach 50., 60. bawili się, ucztowali. Może to było na zasadzie cieszmy się tą chwilą, bo nigdy nie wiadomo, co przyniesie jutro, zastanawiał się później pan Tomasz Stockinger. A pan Andrzej w czasie niemieckiej okupacji bronił Warszawy. Dołączył do Szarych Szeregów. Razem z ojcem Ryszardem trafił do obozu koncentracyjnego w Sztutowie. Byli tam krótko, szczęśliwie dla nich Niemcy w tamtym okresie stopniowo się wycofywali i nie kontynuowali już tak mocno obozów. Udało im się wraz z innymi osadzonymi uciec przez Kaszuby i wiosną 1944 roku dotarli już do Warszawy. Mówił pan Tomasz, wspominając, że ojciec jednak rzadko wracał do tych wspomnień, bo były dla niego trudne. Po wojnie trafił do Lublina, gdzie na Uniwersytecie Marii Curie Skłodowskiej rozpoczął studia medyczne. W międzyczasie występował w lubelskiej operetce, nazywanej wówczas teatrem muzycznym. Jak dziś wspomina jego syn, ojciec od początku dysponował pięknym głosem, głębokim, matowym, pięknym basem. Byłem przekonany, że medycyna to moja jedyna miłość na całe życie. Jako ubogi student szukałem sposobu do robienia paru groszy. Jeden z kolegów, którego ojciec pracował w lubelskim teatrze muzycznym, powiedział mi, że potrzebny jest bas do chóru. I tak to się zaczęło, opowiadał z kolei o początkach swojej przygody pan Andrzej. Ale jak wspominał w wywiadzie, nie traktował śpiewania na serio. Jednak jeden z kolegów zaproponował mu dołączenie do czwórki Szacha. I tak rozpoczęła się jego artystyczna droga. Koncertowanie z tą czwórką wiązało się z nieobecnościami na uczelni i w końcu ojciec postanowił porzucić studia i pójść za głosem serca, za jego własnym głosem, mówił pan Tomasz. Zaczął pracować jako aktor, jako śpiewak, a jego kalendarz wypełniały kolejne występy. Ojciec przekazał mi, że nie można być artystą na pół gwizdka, trzeba to kochać i być temu wiernym. Nauczył mnie także uczciwości, koleżeńskości, pokory. Chciał, żebym był wierny tym wartościom. On sam był bardzo ceniony za swoją dobroć i szlachetność, mówił pan Tomasz o ojcu Andrzeju. I razem z tą miłością do śpiewania, do teatru przyszła także ta miłość na życie, bo podczas jednej z tras pan Andrzej poznał Barbarę Gospodarczyk, która później występowała pod artystycznym pseudonimem Barbara Barska.
Wraz z siostrami Adrianną i Zofią tworzyła wówczas zespół Siostry Triola. Pewnego dnia gdzieś na trasie koncertowej w środku Polski jedna z sióstr Triola spotkała się przypadkiem z jednym z czwórki Szacha, a potem żyli długo i szczęśliwie, wspominał pan Tomasz w Teletygodniu. Pan Andrzej z kolei ponoć zakochał się. Od razu, od pierwszego wejrzenia. Zaprosił ją na randkę, na którą przyniósł bryndzę własnej roboty. Jak wiadomo, na trasie trzeba było sobie samemu radzić i nieraz coś ugotować. Od tej bryndzy wszystko się zaczęło, mówił aktor. I powiem Wam, że ja, ponieważ jestem ćwierć góralką z pochodzenia, to na pewno nie odmówiłabym randki komuś, kto by mi przyniósł bryndzę. No kiedyś, teraz to nie mogę, bo teraz to bryndzę tylko od męża bym przyjęła, ale kiedyś bryndza przekonałaby mnie do wielu spotkań. <laughs> A efektem tego jestem ja. Także jestem trochę dzieckiem estrady, żartował pan Tomasz Stockinger i dobrze, że o to mu chodziło, bo już myślałam, że powie, że dzieckiem bryndzy. A pani Barbara wiedziała, kiedy już wychodziła za pana Andrzeja, że to jej największa miłość. Wiedziała, że z biegiem czasu porzuci swoje artystyczne zajęcia dla niego właśnie. I dlatego co razem stworzą. Przestała występować także z siostrami i zaczęła pracę solową. Ale gdy miała 28 lat, na świat przyszedł Tomasz, a potem także jego siostra. A w 1960 roku pan Andrzej przystąpił do egzaminu eksternistycznego i w wieku 32 lat został prawowitym aktorem. To wszystko skłoniło panią Barbarę do skupienia się na życiu domowym. Mimo to, że mąż namawiał, by nie rzucała śpiewu, ona ograniczyła swoją działalność, ale przez 20 lat występowała w chórze Filharmonii Narodowej. Sama pochodziła z bardzo licznej rodziny i dlatego chciała na rodzinę również postawić, bo wiedziała, jak wielka to wartość. Moja mama była 12. dzieckiem w rodzinie, 10. siostrą, bo dziadkowie mieli 10 córek i 2 synów, opowiadał pan Tomasz. Jadło się u nich najczęściej kaszę z omastą, było biednie, ale wszyscy wzajemnie bardzo się kochali. Pan Andrzej, gdy jego żona zajmowała się dziećmi, ciężko pracował w teatrze, który był jego poza rodziną największą miłością, no i chodziło też o to, żeby rodzinie niczego nie zabrakło. A dzieci poszły w ślady państwa Stockingerów. Tomasz, jak wiecie, został aktorem, a pani Katarzyna śpiewaczką operową. Trudno, żeby tak nie było, bo wychowywali się w artystycznym domu i z bliska mogli zobaczyć, jak wygląda życie aktora. Wiedziałem, że ciężki i nerwowy, a także nieregularny jest to zawód. Najgorsze jest w nim to, że aktor jest człowiekiem do wynajęcia. Jesteśmy użyczani do tego, żeby ktoś zadzwonił, czy też nie. Musimy się z tym liczyć. Właściwie takie nasze poczucie wartości jest uzależnione od kogoś innego. I mimo, że widział, jak słyszycie, jak wygląda artystyczne życie od kuchni i każdy aktor Mówi, że jest to bardzo trudny kawałek chleba, to pan Tomasz się nie zniechęcił. Występował w młodzieńczych teatrach, a potem postanowił zdawać do szkoły teatralnej. Przekonała go do tego mama, ale tata mu nie kibicował. Ba, w zasadzie trochę mu kładł kłody pod nogi. Przedmioty ścisłe zawsze były mi bliższe. Kiedy przyszedł czas decyzji, nie do końca wiedziałem, co ze sobą zrobić i poza szkołą teatralną złożyłem papiery na Politechnikę. Wyszedłem z założenia, że to los zdecyduje. Jeśli zdam, zostanę aktorem, a jeśli nie, pójdę na egzaminy na Politechnikę. I los zdecydował, mówił jednak. Ale przyznał, że tata był wyjątkowo niezadowolony z jego decyzji. Ojciec w tajemnicy przede mną udał się nawet do ówczesnego rektora PWST Tadeusza Łomnickiego i poprosił go, żeby mnie egzaminowano ostrzej niż innych. Pan Andrzej skupił się przede wszystkim w swojej karierze na teatrze. W latach 50. można było oglądać m.in. w Teatrze Buffo, w Teatrze Syrena, później w teatrach Rozmaitości, Współczesnym, Komedia, a we Współczesnym był prawie do końca swojej kariery. W teatrze jestem tak ustawiony, że gram niemal same czarne charaktery, za to w piosence mogę pokazać swój własny stosunek do miłości, do spraw ciepłych i ludzkich. Jest to często odtrutka na tamte role teatralne, mówił, bo faktycznie najczęściej był takim szwarc charakterem. Pracował także nad radiowym programem rozrywkowym prowadzonym przez Jerzego Dobrowolskiego. Prowadził słuchowiska dla dzieci, wcielał się w postacie, zwierzątka. Praktycznie każdego roku występował na festiwalu piosenki żołnierskiej. Występował też w filmach i serialach, 40-latku, latach 20., latach 30. czy w Misiu, gdzie wypowiedział słynne zdanie: jak jest zima, to musi być zimno. To jest odwieczne prawo natury, czyli jakbyśmy to na dzisiejszy przetłumaczyli, taki mamy klimat. Prywatnie pan Andrzej był zapalonym majsterkowiczem, a także wędkarzem. Występował także w kabarecie Owca z Jerzym Turkiem, Jerzym Nowakiem czy Wojciechem Pokorą oraz Stanisławem Tymem. Premiera pierwszego spektaklu Owcy odbyła się w 1966 roku. Piętnowano tam chamstwo, głupotę, prymitywizm, niekompetencje i nowomowę rządzących. Spektakl nie przypadł oczywiście, jak się domyślacie, do gustu władzom PRL i niestety kabaret musiał zakończyć działalność na początku lat 70. To był kabaret nowoczesny, intelektualny, bardzo ostro krytykujący życie w komunie. Wielka szkoda, że nie został w żaden sposób zarejestrowany. Pamiętam, że ktoś próbował, w piwnicy leżała nawet rolka z taśmą magnetyczną, ale gdzieś to się później zgubiło. Pozostała tylko legenda kabaretu Owca, wspomina dziś syn pana Andrzeja, któremu udało się z tatą zagrać, co było pana Andrzeja wielkim marzeniem. Wystąpili w filmie Życie na gorąco czy lata 20., lata 30.
Śpiewaliśmy na różnych imprezach. Było to dla mnie bardzo wzruszające przeżycie, mówił pan Tomasz. A pani Barbara bardzo przeżyła, gdy na początku lat 80. jej syn zdecydował się na emigrację. Powrócił jednak w latach 90. z synem Robertem. Ale niestety radosny czas nie trwał długo, bo niedługo potem pani Barbara owdowiała. Swojego męża oglądała jeszcze w latach 80. w filmach i serialach Królowa Bona, Lawa, Pamięć i Legenda. Użyczał także głosu bohaterom filmów animowanych, np. Porwanie w Tiuturistanie czy Przygody Błękitnego Rycerza, Kapitan Clipper. Ostatnią rolą był udział w spektaklu telewizyjnym Na pełnym morzu. Pan Andrzej Stockinger zmarł 13 sierpnia 1993 roku w Warszawie, mając 65 lat. Ojciec przez 2 lata walczył z nowotworem. Operacja, chemia, naświetlania. Rak był silniejszy, wspominał pan Tomasz. Został pochowany w rodzinnym grobowcu na warszawskim cmentarzu Bródnowskim. A po latach od jego śmierci żona wyznała, że niestety uzależnienie od alkoholu zmieniło ich związek. Było uczucie, ale uczucie zgasło z powodu jego picia, mówiła w 2023 roku. Po śmierci męża jej jedyną radością były dzieci i wnuki. Przez 2 dekady mieszkała sama i była samodzielna, ale po 80. urodzinach zaczęła chorować. W 2015 roku dzieci podjęły decyzję o umieszczeniu mamy w prywatnym ośrodku dla seniorów. Kiedyś zwichnęła nogę. Ja byłem akurat na występach gdzieś na drugim końcu Polski, siostra za granicą i co robić? Zadzwoniłem do syna i sobie poradziliśmy, ale takie sytuacje są trudne. A pani Barbara ponoć bez wahania zgodziła się, by zamieszkać w ośrodku, w którym było jej dobrze. To było najlepsze rozwiązanie dla mamy po wielu latach samotnego życia. Tutaj ma opiekę i wszystko, czego potrzebuje, żeby cieszyć się jesienią życia, mówił pan Tomasz, podkreślając, że odwiedzają ją tak często, jak to tylko możliwe, wraz z siostrą oraz dziećmi. Pani Barbara zmarła 17 stycznia 2024 roku, mając 97 lat, dożyła więc pięknego wieku. Jestem ciekawa, czy Wy słyszeliście o panu Andrzeju, czy pamiętaliście go z filmów czy seriali, czy wiedzieliście, że pan Tomasz nie jest pierwszym z aktorów w familii Stockingerów. Jestem ciekawa Waszej opinii na temat dzisiejszego odcinka. Dajcie znać. Pozdrawiam oczywiście rodzinę Stockingerów i Was, moi drodzy, dziękując Wam jednocześnie za to, że wytrwaliście do samego końca. Pamiętajcie, że przychodzę do Was 3 razy w tygodniu. Jestem także na Instagramie, Facebooku czy TikToku w krótkiej wersji. Jeżeli macie ochotę, wyszukujcie mnie tam, bo publikuję tam również bardzo często. Do zobaczenia, moi drodzy. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!